Są chwile w życiu, kiedy emocje wydają się płonąć intensywnie w nas, sprawiając, że czujemy, że tracimy kontrolę. W tym kontekście ważne jest, aby znaleźć sposób, aby nie pozwolić, aby emocje przekształciły nas w osoby nieczułe. Niektórzy błędnie rozumieją stoicyzm, wierząc, że chodzi o emocjonalną obojętność, ale to dalekie od prawdy. Stoicyzm nie głosi apatii, ale mądre i świadome używanie emocji. Wyobraź sobie, że potrafisz opanować swoje emocje i wykorzystywać je jako skuteczne narzędzie do osiągania swoich celów i prowadzenia pełniejszego i bardziej satysfakcjonującego życia. Dziś zagłębimy się w filozofię stoicyzmu, aby odkryć siedem fundamentalnych zasad, które nie tylko mogą pomóc nam kontrolować nasze emocje, ale także przekształcić je w potężną siłę dla osobistego rozwoju. Dołącz do nas w tym inspirującym filmie i odkryj, jak stoicyzm może zmienić twoje życie. Upewnij się, że subskrybujesz kanał i włączasz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego z naszych filmów. Zasada numer jeden. Trzymaj się z dala od toksycznych ludzi. Ludzie, których wybieramy, aby mieć ich w naszym życiu, odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu naszych emocji, myśli i ogólnego dobrostanu. Tak jak zgniły owoc może zanieczyścić cały koszyk, częsty kontakt z kimś toksycznym może wyczerpać twoją energię i podważyć twoją pewność siebie w podejmowaniu decyzji. W stoicyzmie jednym z fundamentalnych filarów jest samokontrola i zachowanie wewnętrznego spokoju. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że chociaż nie możemy kontrolować zachowań innych ludzi, mamy zdolność wyboru relacji, które pielęgnujemy. Diogenes, słynny filozof, przypomniał nam, że mamy dwoje uszu i jedne usta, abyśmy mogli więcej słuchać, a mniej mówić. To skłania nas do selektywnego otaczania się odpowiednimi ludźmi i słuchania naszej intuicji. Toksyczni ludzie mogą objawiać się na różne sposoby, od tych, którzy ciągle narzekają i są pesymistyczni, po tych, którzy wywołują konflikty lub przyjmują negatywną postawę wobec życia. Tacy ludzie mogą podważać twoją motywację, szkodzić twojemu nastawieniu, a nawet utrudniać osobisty rozwój. Stoicyzm ceni cnotliwe i znaczące życie, w którym priorytetami są zachowanie wewnętrznego spokoju i skupienie się na tym, co naprawdę ważne. Może to oznaczać podejmowanie trudnych decyzji, takich jak oddalenie się od osób, które nie wnoszą pozytywnego wkładu do twojego życia. Nie chodzi tu o żywienie urazy, ale o uznanie, że w celu ochrony swojego umysłu i ducha czasem konieczne jest stworzenie dystansu w niektórych relacjach. Uwolnienie się od tych negatywnych wpływów nie tylko pomaga zachować optymizm i motywację, ale również tworzy przestrzeń na osobisty rozwój. Będziesz miał więcej energii, aby skupić się na swoich celach i wzmocnić relacje z osobami, które naprawdę cię wspierają i inspirują.
Nie jest to postawa egoistyczna, ale kluczowy krok w dążeniu do autonomii i duchowej wolności, zgodnie z naukami stoicyzmu. Kiedy zdasz sobie sprawę, że jesteśmy odpowiedzialni za własne szczęście i spokój, czasami konieczne jest oddalenie się od wpływów, które nie są zgodne z naszymi wewnętrznymi celami. Pamiętaj, droga do opanowania swoich emocji zaczyna się od zapewnienia, że otaczające cię wpływy są zgodne z twoimi celami i wartościami. Zasada numer dwa. Nie kochaj nikogo nadmiernie. Miłość jest jednym z najpiękniejszych uczuć, łącząc nas z poszukiwanym w życiu szczęściem i sensem. Jednak filozofia stoicka ostrzega nas przed niebezpieczeństwami nadmiernego przywiązania. Chociaż miłość i emocje są cenne, zbyt intensywne kochanie może przynieść niepożądane konsekwencje. Stoicy, którzy cenili emocjonalną odporność, często podkreślali ryzyko nadmiernego przywiązania. Jak powiedział Marek Aureliusz, masz władzę nad swoim umysłem, nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Zrozum to, a odnajdziesz siłę. Ta siła to umiejętność kochania bez nadmiernego przywiązywania się, doceniania relacji bez pozwalania, by zdominowała twoje życie. W codziennym życiu ta lekcja jest jasna. Wyobraź sobie sytuację, w której inwestujesz wiele emocji w jedną osobę. Może to stać się niebezpieczne, ponieważ możesz stać się nadmiernie zależny i gotów poświęcić dla niej zbyt wiele. Jeśli ta osoba nie odwzajemnia twoich uczuć lub odchodzi, cierpienie jest nieuniknione. Stoicy uczą nas kochać w sposób wolny i autentyczny, ale bez rezygnacji z naszej emocjonalnej niezależności. Oznacza to znalezienie równowagi między miłością a samowystarczalnością. Nie powinniśmy pozwalać, aby nasze emocje zależały od działań lub opinii innych ludzi. Zamiast tego powinniśmy zachować nasze dusze niezależne i odporne. W ten sposób możemy kochać, nie raniąc się przy tym łatwo. Nauka kontrolowania naszych emocji, kochając bez pozwalania, by to uczucie nami rządziło, czyni nas bardziej cierpliwymi i przygotowanymi do stawienia czoła zmianom i wyzwaniom z pogodą ducha. Filozofia stoicka nie sugeruje, abyśmy stali się nieczuli czy chłodni. Wręcz przeciwnie, zachęca nas do zarządzania emocjami, aby prowadzić spokojne i zrównoważone życie. Opanowanie sztuki kochania bez nadmiernego przywiązania chroni twoje serce i pozwala ci doceniać swoją istotę. Dzięki temu możesz budować głębokie relacje, nie tracąc siebie. To pierwszy krok do prawdziwego przejęcia kontroli nad swoimi emocjami, zamiast być kontrolowanym przez nie. Zasada numer trzy. Ustal granice i przestań być zawsze dostępny. Posiadanie jasno określonych granic jest kluczowe dla zachowania poczucia tożsamości i ochrony swojego dobrostanu. Ustalanie tych granic to nie tylko sposób na ochronę siebie, ale także na zachowanie równowagi i wewnętrznego spokoju.
Jednak wiele osób bagatelizuje znaczenie wyznaczania granic, zwłaszcza te, które nie poświęcają czasu na samopoznanie. Seneka przypomniał nam, że nic nie jest naprawdę nasze, poza czasem, a my często marnujemy ten czas w sposób lekkomyślny, natychmiast odpowiadając na żądania innych. Kiedy nie wyznaczamy granic, dajemy do zrozumienia, że nasz czas, energia i zdrowie psychiczne nie mają wartości. To może prowadzić do wyczerpania, urazy, smutku, depresji i stałego nacisku, jakbyśmy zostawili otwarte drzwi i okna naszego domu, aby ktokolwiek mógł wejść i zakłócić nasz spokój. Wyobraź sobie, że jesteś osobą, która zawsze jest gotowa pracować bez wytchnienia, aby zadowolić swojego szefa lub pomóc innym. Rzadko mówisz nie i często czujesz się przytłoczony. Stosując stoickie zasady, zaczynasz wyznaczać jasne granice dla swojego czasu. Uczysz się podejmować przemyślane decyzje i odmawiać prośbom, gdy zdajesz sobie sprawę, że potrzebujesz chwili dla siebie. To pozwala uniknąć wyczerpania i zarezerwować czas na odpoczynek, promując bardziej zrównoważony styl życia. W ten sposób wyznaczanie granic pomaga nam rozpoznać i szanować nasze własne potrzeby i ograniczenia. Poświęcając czas na refleksję i słuchanie naszych wewnętrznych potrzeb, zaczynamy mądrzej i rozważniej podchodzić do sytuacji, zamiast reagować impulsywnie lub emocjonalnie. To nie tylko daje nam większą kontrolę nad naszymi emocjami, ale także czyni nas bardziej odpowiedzialnymi w naszych relacjach. Wyznaczanie granic nie oznacza bycia egoistą lub obojętnym wobec innych. Przeciwnie, pozwala ci to nawiązywać relacje ze światem w zdrowy i zrównoważony sposób, zapewniając, że nie poczujesz się emocjonalnie i psychicznie wyczerpany. Lepsze zarządzanie swoim czasem i przestrzenią przygotuje cię nastawienie czoła wyzwaniom z większym spokojem i determinacją. Zasada numer cztery. Odłącz się od wyników. Wszyscy mamy cele i pragnienia, ale kiedy zbyt mocno przywiązujemy się do ostatecznego wyniku, ryzykujemy, że doświadczymy frustracji i rozczarowania. W filozofii stoickiej istnieje pojęcie zwane amor fati, co oznacza miłość do losu. Nie oznacza to, że powinniśmy być bierni, ale że powinniśmy zaakceptować to, co życie nam przynosi, bez przywiązywania się do wyników naszych działań. Epiktet przypomina nam, że niektóre rzeczy są pod naszą kontrolą, a inne nie. Zachęca nas, abyśmy skupili się na tym, co możemy kontrolować, na przykład na naszych postawach i wysiłkach, i abyśmy spokojnie przyjęli wyniki, niezależnie od ich zakończenia. Wyobraź sobie, że intensywnie starasz się o awans w pracy. Pracujesz ciężko, robisz wszystko, co w twojej mocy, ale na końcu to inny kolega zostaje wybrany. Stoicyzm uczy nas, aby nie dać się przez to zniechęcić. Zrozum, że zrobiłeś, co mogłeś i odłącz się od wyniku. Zamiast się żalić, kontynuuj doskonalenie siebie i zachowaj wewnętrzny spokój, niezależnie od tego, co się wydarzy.
To oderwanie nie oznacza rezygnacji z prób, ale zrozumienie, że wyniki nie zawsze są pod naszą kontrolą. Praktykując odłączenie od wyników, nie stajemy się ofiarami emocjonalnych wahań, jakie mogą powodować zewnętrzne wyniki. Zaczynamy czerpać satysfakcję z samego procesu, a nie tylko z końcowego celu. Pomaga to nam zachować spokój nawet w obliczu wyzwań i pozwala pełniej przeżywać teraźniejszość, bez ciągłej presji, aby osiągnąć określony rezultat. Zasada numer pięć. Naucz się ignorować to, czego nie możesz kontrolować. Często stresujemy się i martwimy o sytuacje, które są poza naszym zasięgiem. Filozofia stoicka uczy nas, aby rozpoznać różnicę między tym, co możemy, a czego nie możemy kontrolować. Marek Aureliusz w swojej książce Rozmyślania przypomina, że nasze działania mogą być powstrzymane, ale nasze intencje lub stany umysłu nie. Oznacza to, że choć nie możemy zmienić pewnych zewnętrznych wydarzeń, zawsze możemy wybrać, jak na nie reagować. Wyobraź sobie, że masz przyjaciela, który ciągle narzeka na pogodę lub korki. Na początku możesz odczuwać irytację razem z nim, ale stosując zasady stoicyzmu, zdajesz sobie sprawę, że te narzekania nie mają mocy, by zmienić sytuację. Z nową perspektywą wybierasz spokój i akceptację, zamiast marnować energię na rzeczy, na które nie masz wpływu. Skupienie się na tym, co jest w twoim zasięgu, zamiast tracić energię na niepotrzebne troski, może przynieść więcej spokoju i poczucia celu w twoim życiu. Rozumiejąc i praktykując tę zasadę, uwalniasz swój umysł od zbędnych niepokojów, robiąc miejsce na to, co naprawdę się liczy. Stoicyzm pokazuje nam, że wiele naszych emocji wynika z trosk, które sami sobie stwarzamy. Ignorowanie tego, co jest poza naszą kontrolą, to ważny krok w utrzymaniu równowagi emocjonalnej i odnalezieniu wewnętrznego spokoju. Nie oznacza to, że mamy stać się obojętni, ale że powinniśmy skierować swoją uwagę i energię na rzeczy, na które naprawdę możemy wpływać. Kiedy uczymy się odpuszczać to, czego nie możemy zmienić, zyskujemy nową wolność psychiczną i emocjonalną, co pozwala nam żyć pełniej i bardziej świadomie. Zasada numer sześć. Zachowanie spokoju i opanowania, zamiast pozwalania, aby nasze emocje i opinie przejmowały kontrolę w chaotyczny sposób. Filozofia stoicka podkreśla znaczenie zachowania wewnętrznego spokoju i ostrzega przed niebezpieczeństwami wynikającymi z ciągłego poszukiwania aprobaty innych. Marek Aureliusz przypomina nam, że szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli. Cytat ten wzmacnia przekonanie, że nie powinniśmy nadmiernie polegać na zewnętrznym uznaniu, aby czuć się dobrze. Pomyśl o chwilach, kiedy dzieliłeś się swoimi osiągnięciami lub wyrażałeś swoje opinie, oczekując aprobaty, a w zamian spotkałeś się z krytyką lub nawet wyśmianiem. Takie doświadczenia mogą ranić i osłabić naszą pewność siebie. Stoicyzm sugeruje, aby zamiast reagować impulsywnie w obliczu takich sytuacji, najpierw słuchać i starać się zrozumieć innych. To nie tylko promuje zdrowsze środowisko komunikacji, ale także uczy nas kontrolować nasze emocje, nie pozwalając im zdominować naszego rozumu.
Podejście stoickie polega na tym, aby nauczyć się zarządzać swoimi uczuciami i sposobem wyrażania opinii, bez polegania na zewnętrznym uznaniu. Gdy ciągle poszukujemy aprobaty innych, możemy oddalać się od tego, co naprawdę ma znaczenie i na co mamy wpływ. Filozofia stoicka uczy nas, że chociaż nasze emocje i opinie są ważne, powinniśmy wyrażać je mądrze i z równowagą. Nie chodzi o tłumienie tego, co czujemy, lecz o opanowanie sztuki utrzymania emocji pod kontrolą. To z kolei pozwala nam lepiej słuchać innych, skuteczniej rozwiązywać konflikty i zachować nienaruszony wewnętrzny spokój. Zasada numer siedem. Codziennie rezerwuj czas na medytację i refleksję. W stoicyzmie codzienna praktyka medytacji i refleksji jest kluczowa dla utrzymania zrównoważonego i odpornego umysłu. W przeciwieństwie do medytacji wschodniej, medytacja stoicka skupia się na głębokiej analizie naszych myśli, działań i emocji. Marek Aureliusz w swojej książce Medytacje codziennie zapisywał swoje refleksje, analizując swoje działania i szukając sposobów na życie bardziej zgodne z zasadami stoickimi. Chodzi o to, aby każdego dnia poświęcić chwilę na ocenę swojego życia, zidentyfikowanie obszarów do poprawy, uznanie napotkanych wyzwań i zaplanowanie, jak dalej się rozwijać. Wyobraź sobie, że każdej nocy rezerwujesz kilka minut na zastanowienie się nad swoim dniem. Analizujesz, jak reagowałeś na różne sytuacje, czy trzymałeś się swoich wartości i gdzie mogłeś zachować się mądrzej. Ten moment introspekcji pozwala lepiej zrozumieć własne myśli i emocje, co pomaga wzmocnić kontrolę nad nimi. Z czasem ta praktyka poprawia Twoją zdolność radzenia sobie z sytuacjami z większym spokojem i rozeznaniem. Regularna medytacja i refleksja to potężne narzędzia do rozwijania klarowności umysłu i wzmacniania Twojego celu życiowego. Codzienna praktyka sprawia, że stajesz się bardziej świadomy siebie i otaczającego cię świata, co pozwala żyć zgodnie z własnymi zasadami i wartościami, zamiast być porywanym przez emocje lub okoliczności zewnętrzne. Krótko mówiąc, codzienna praktyka medytacji i refleksji to pewna droga do osiągnięcia wewnętrznego spokoju i bardziej pełnego, świadomego życia. Estos son los principios fundamentales de la filosofía estoica para guiar nuestras vidas e ayudarnos a convertirnos en nuestra mejor versión. Z siedmioma stoickimi zasadami wyposażyłeś się w siłę duchowego wojownika. Niech mądrość i determinacja w tobie prowadzą cię przez każdą trudność i wyzwanie. Są one okazją do twojego rozwoju. Pamiętaj, że życie ciągle się zmienia, a to ty kontrolujesz swoją własną drogę. Nigdy nie pozwól, aby negatywne rzeczy odciągały cię od twojego celu i determinacji. Masz zdolność do kontrolowania swojego umysłu i wyboru, jak radzić sobie z każdą sytuacją. Zanim zakończymy nasz film, upewnij się, że zasubskrybowałeś nasz kanał, aby nie przegapić źródeł inspiracji i cennych informacji o filozofii stoickiej. Zawsze będziemy z Tobą na drodze do sukcesu w życiu.
Pamiętaj, aby kliknąć przyciski lubię to i udostępnij, aby szerzyć filozofię stoicką wśród większej liczby osób. Nie zapomnij zostawić komentarza pod filmem. Czy interesuje Cię coraz głębsze zgłębianie filozofii stoickiej i zmienianie swojego życia za pomocą tych zasad? Kliknij link przypięty w komentarzach i odkryj, jak zastosować stoicyzm, aby poprawić równowagę emocjonalną i osiągnąć pełniejsze życie. Nie przegap tej okazji do rozwoju i życia zgodnie ze swoimi wartościami. Czytaj Biblię i niech Bóg Cię błogosławi.